Piłkarze są w kondycji, uważam, bardzo dobrej. Trener Stańdo trenuje tą drużynę już można powiedzieć drugi sezon. I uważam, że bardzo dobre treningi prowadzi. Teraz są treningi, więcej były siłowe i wytrzymałościowe, prawda? To zaprocentuje później w rozgrywkach. No, mamy dość dużo sparingów, rozgrywamy sparingi. Te sparingi są dość korzystne, bo gramy z wyżej notowanymi rywalami i korzystne wyniki. Do tej pory wygraliśmy wszystkie mecze, prócz początkowych pierwszych, które się rozegrane były w styczniu. No to był dopiero okres przygotowawczy się rozpoczynał. Zagraliśmy z SMS-em Łódź, z trzecią ligą. Przegraliśmy ten sparing 2-0 i za tydzień zagraliśmy z drużyną czwartej ligi, też z SMS-u, to jako druga drużyna, przegraliśmy 4-0. Ale mówię, no nie mieliśmy żadnych wzmocnień zawodników i tak dalej. Teraz udało nam się dojść do porozumienia z trzema zawodnikami, którzy prawdopodobnie zasilą naszą drużynę. To są Piotr Królak, LKS ostatnio Gałkówek, Tomasz Łapin, KKS Koluszki i Damian Lewandowski, Widzew drugi Łódź. Perspektywy, no chcielibyśmy awansować do czwartej ligi, bo walczymy już bardzo długo o tą ligę. W każdym bądź razie i różni prezesi byli, i różni inni, różni działacze i sponsorzy, ale mówię, no bez wsparcia sponsorów będzie bardzo trudno nam to uzyskać, choć mówię, na dzień dzisiejszy zajmujemy drugie miejsce w tabeli i mamy straty 7 punktów do lidera Włókniarza Zgierz. Jest to realne do odrobienia, ale mówię, zarazem i bardzo dużo. Także liczymy się z tym, że może nie być tego, ale budujemy już drużynę, bo większość zawodników mamy z Brzezin. I budujemy drużynę po prostu na następny w razie co już sezon. Dostajemy z Urzędu Miasta dotację i urząd przeznacza 130 tysięcy rocznie. Ale to się dzieli na ile sekcji jest w Brzezinach, to są te pieniążki jakoś tam dzielone. No. I mówię, no dostajemy na to szkolenie młodzieży i mówię, żeby nie sponsorzy, to tych pieniążków by nam bardzo brakowało. No i wkład własny, który wszyscy działacze klubu po prostu starają się jak mogą. Pracujemy tutaj na tym boisku, koszenie trawy, wałowanie i tak dalej. To wszystko do naszych obowiązków po prostu już należy, bo nie stać nas na gospodarza, nie stać nas po prostu na księgową, która jest księgowa, musimy płacić, ale mówię, no po prostu nas nie stać. Zlikwidowany został hotel, z którego jakiś tam dochód mieliśmy. I jakieś te pieniążki były i wie pan, na utrzymanie, na światło, na wodę i tak dalej. A teraz mówię, z tym wszystkim jest bardzo ciężko. No i wyszliśmy z propozycją, napisaliśmy pismo, żeby oddać ten obiekt w użytkowanie Urzędowi Miasta. No i Urząd Miasta od nas teraz to przejmuje, a będzie tylko nam użyczał szatni i boisk, których potrzebujemy do treningu i do rozgrywania meczu. Uważam, że nie tylko w naszym mieście, bo to w całej Polsce tak się dzieje, że wszystkie kluby w małych tych miasteczkach, w małych miejscowościach właśnie kuleją. Bez wsparcia sponsorów i urzędów miasta i urzędów gminy.
ibtv.pl, internetowa brzezińska telewizja.